Cześć kochani, dzisiaj pokażę Wam, jak zrobić taką bardzo popularną marmurkową masę cukrową i jak obłożyć nią tort. Zapraszam! Czego będziecie potrzebowali do wykonania marmurkowej masy cukrowej? Wiadomo, masy cukrowej. Link będzie tutaj. Pokazywałam na kanale Wam, jak zrobić taką masę cukrową. I ja tutaj już mam przygotowaną i wyrobioną, ona jest ciepła i elastyczna, masę cukrową w trzech kolorach. Będzie to biały, szary i czarny. Szary, myślę, że tak 1/4 objętości białej masy cukrowej, natomiast czarnej dajemy najmniej, bo chcemy tylko uzyskać takie delikatne przetarcia. Do obłożenia tortu masą cukrową używam takich plastikowych pacek. One będą nam potrzebne do tego, aby masę cukrową bardzo ładnie tutaj opracować na torcie. Ale do tego przejdziemy później. Zaczynamy od stworzenia z białej masy takiego wałeczka. Do białego muszę dorobić szarą masę i tą szarą masę również formuję w kształt wałeczka. I nakładam na biały wałeczek. To samo robię z czarnym i nakładamy znowu na szary. Teraz całość rolujemy. Składamy na pół, jeszcze na pół i znowu rolujemy. Składamy na pół i rolujemy. To, ile razy zrolujecie masę, będzie właśnie naszym zagęszczeniem marmuru. Teraz chwilę ją przemasuję, ale dosłownie chwilę, żeby przez przypadek biała masa cukrowa nie zafarbowała mi się na czarno. Podsypuję blat skrobią kukurydzianą. Dlaczego skrobią kukurydzianą? Dlatego, że cukier puder zmienia nam konsystencję masy cukrowej. Nie chcemy, żeby ta masa cukrowa nam się łamała, żeby ona była zbyt sucha, nie formowała się odpowiednio. Dlatego nie podsypujemy blatu cukrem pudrem, tylko skrobia kukurydziana i wałkujemy. Jeśli chcecie mniej marmuru, dodajcie mniej czarnej masy albo szarej. To wszystko od Was zależy, jak ta masa cukrowa będzie wyglądała ostatecznie. Masę musimy teraz dosyć cienko rozwałkować, bo inaczej tort będzie niezjadliwy i będzie ciężko się wykrajało kawałki. Marmur gotowy. Mój podobał mi się właśnie z tej drugiej strony, bo z tej strony wyszedł trochę za ciemny, a tu jest więcej takich fajnych, szalonych przejść, więc tę stronę wybrałam. Czas przełożyć masę cukrową na tort.
Tort pod masę cukrową musi być obłożony masą maślaną. Link tutaj. Bardzo dobrze wiecie już, jak go zrobić. Dlaczego nie śmietanka i mascarpone? Dlatego, że śmietanka i mascarpone ma bardzo dużo wilgoci w sobie. I jeśli położycie masę cukrową na śmietankę i mascarpone, to ta masa się po prostu rozpuści. Przekładamy. Mój sposób jest taki, że nawijam sobie masę cukrową na wałek i przekładamy. No i co teraz? No bo nie wiadomo, jak to teraz zakryć, pokryć, wygładzić, żeby ten tort miał kształt i żeby był idealnie obłożony. Do tego będą nam potrzebne packi i nasze własne ciepłe dłonie. Zaczynamy od opracowywania góry, a następnie zabieram się za falbanki. Bierzemy jedną falbankę, przyklejamy. Rozkładamy, rozciągamy delikatnie i prasujemy tort. Czy będziecie czuć pod palcami, gdzie falbankę macie, a gdzie nie. Ta masa cukrowa jest naprawdę plastyczna, więc naprawdę nie jest to takie trudne. Delikatnie, nie śpieszcie się, bo porwiecie masę cukrową, co później nie wygląda estetycznie. Te packi służą nam do tego, żeby bardzo ładnie wygładzić masę maślaną, która jest pod masą cukrową, ale dzięki tym packom nie dodajemy już więcej ciepła tej masie maślanej. Jeśli chcecie uzyskać bardzo fajny kąt, to jest taki trik, żeby jedną packę przyłożyć u góry, a drugą packę na linii tutaj grzbietu i przejeżdżamy właśnie w ten sposób. Tort obłożony. Idealnie, nie mamy tutaj żadnej falbanki. Musimy teraz odciąć nadmiar masy cukrowej. Idealnie razem z tortem ucinamy nożem, bardzo uważając, czyli nóż musi być równolegle do tortu. I taki tort ląduje w lodówce. Możecie go ozdobić dowolnie. Ja często do marmurkowych tortów stosuję kwiaty, piwonie u góry. Możecie te piękne rozmazy czarne pomalować złotym barwnikiem. Będzie wtedy taki element właśnie bardzo elegancki, więc naprawdę pole do popisu macie ogromne. Mam nadzieję, że wykorzystacie to u siebie w domu i wyślecie mi koniecznie zdjęcia, jak zrobiliście swoje i przygotowaliście swoje marmurkowe torty. Mam nadzieję, że podobał Wam się mój tip i będziecie z niego korzystać. Do zobaczenia przy kolejnych odcinkach. Cześć!